Nie rób tego. Nigdy. Jeśli chcesz, żeby kobieta patrzyła na ciebie z szacunkiem, fascynacją i odrobiną pożądania, musisz wiedzieć, czego nie robić. Bo często nie chodzi o to, co mówisz czy robisz dobrze, ale o te małe błędy, które powoli zabijają jej zainteresowanie. Cześć, tu Twój Rei i dzisiaj zdradzę Ci 8 rzeczy, których nigdy nie powinieneś robić z kobietą. Gwarantuję, że numer 8 Cię zaskoczy i sprawi, że już nigdy nie spojrzysz na relacje w ten sam sposób. Zaczynamy mocno. Pierwsza rzecz. Nigdy nie staraj się za bardzo. Brzmi dziwnie, prawda? Ale prawda jest taka, że kobiety czują desperację szybciej niż zapach perfum. Gdy próbujesz udowodnić swoją wartość, pokazujesz, że sam w nią nie wierzysz. Zamiast tego pozwól, żeby twoja obecność mówiła sama za siebie. Cisza pewnego siebie faceta potrafi być głośniejsza niż 1000 słów. Druga rzecz. Nie bądź emocjonalnym lustrem. Kiedy ona jest zimna, ty nie musisz się zamrażać. Kiedy ona testuje twoje granice, nie musisz reagować gniewem. Kobiety nie szukają emocjonalnego odbicia, ale mężczyzny, który potrafi prowadzić energię, a nie się jej poddawać. Znasz to uczucie, gdy ktoś zachowuje spokój, a ty po prostu czujesz się przy nim bezpiecznie? Tak właśnie działa pewność siebie Rei. Trzecia rzecz. Nigdy nie mów źle o innych kobietach. To wydaje się niewinne, ale gdy to robisz, zdradzasz, że nosisz w sobie frustrację. Kobieta nie chce słuchać, jak oceniasz inne, ona chce widzieć, że jesteś facetem, który potrafi wybrać, a nie narzekać. Zanim przejdziemy do czwartej rzeczy, jeśli czujesz, że te słowa otwierają ci oczy, zostaw komentarz z jednym słowem świadomość. Chcę zobaczyć, ilu prawdziwych Reis to rozumie. Czwarta rzecz. Nigdy nie próbuj jej przekonać, żeby cię lubiła. To jeden z największych błędów, jakie popełnia większość facetów. Im bardziej próbujesz ją przekonać, tym bardziej ona czuje, że musisz coś sprzedawać. A przecież prawdziwa wartość nie potrzebuje reklamy. Kobiety nie zakochują się w argumentach, zakochują się w emocjach. Jeśli musisz ją przekonywać, to znaczy, że już przegrałeś. Zamiast mówić „zobacz, jaki jestem fajny”, pokaż to przez swoją obecność, decyzję i sposób, w jaki traktujesz samego siebie. Piąta rzecz. Nigdy nie porównuj jej do swojej przeszłości. Moja była robiła to inaczej, moja ex lubiła. Nawet jeśli powiesz to mimochodem, w jej głowie zapala się czerwona lampka. Dla niej to znak, że wciąż żyjesz w przeszłości. A żadna kobieta nie chce być czymś porównaniem, chce być czymś teraz. Pamiętaj, Rei, porównania zabijają magię. Zamiast patrzeć wstecz, skup się na tym, co możesz zbudować dziś. Szósta rzecz. Nie pokazuj zbyt wcześnie swojej potrzeby bycia zrozumianym.
Tak, wiem, wszyscy chcemy, żeby ktoś nas rozumiał. Ale kiedy otwierasz się zbyt szybko, kiedy mówisz o swoich problemach, frustracjach i bólu, zanim pojawi się prawdziwe zaufanie, kobieta nie czuje połączenia, tylko ciężar. Tajemnica przyciąga. Emocje budują napięcie, ale zbyt szybka szczerość potrafi zniszczyć to napięcie szybciej niż myślisz. Nie chodzi o to, żebyś udawał, tylko żebyś dawkował siebie. Pokazuj, kim jesteś, ale krok po kroku. Wiesz, Rei, większość ludzi sądzi, że kluczem do relacji jest mówienie. Tymczasem klucz to obserwacja. Zauważ, jak reaguje, jak mówi, kiedy się śmieje, kiedy milczy. To w tych momentach kobieta mówi ci więcej niż w 1000 słów. Siódma rzecz. Nigdy nie pozwól, żeby kobieta czuła, że twoje szczęście zależy od niej. To brzmi romantycznie tylko w filmach. W prawdziwym życiu to ciężar, którego żadna kobieta nie chce dźwigać. Jeśli ona staje się twoim jedynym źródłem radości, tracisz coś znacznie ważniejszego – siebie. A w momencie, gdy przestajesz być sobą, przestajesz być atrakcyjny. Kobieta chce faceta, który potrafi być szczęśliwy z nią, ale też bez niej. Nie dlatego, że jest zimny, ale dlatego, że ma w sobie świat, do którego może ją zaprosić. Nie stawiaj jej na piedestale, zaproś ją na swój tron. Bo Reis nie błagają o uwagę. Reis budują rzeczywistość, do której inni chcą należeć. I teraz nadchodzi to, na co czekałeś. Ósma rzecz. Ta, która potrafi zniszczyć wszystko, nawet jeśli zrobiłeś całą resztę perfekcyjnie. Gotowy? Nigdy nie schodź za głęboko, zanim nie upewnisz się, że grunt jest czysty. Nie, nie chodzi tylko o dosłowność. Chodzi o świadomość, szacunek i obecność. Zanim zbliżysz się do kobiety w jakikolwiek sposób, fizycznie, emocjonalnie czy mentalnie, upewnij się, że jesteście w tej samej przestrzeni, że oboje tego chcecie, że między wami jest zaufanie, świeżość i autentyczność. Nie chodzi o perfekcję, chodzi o uważność. Bo prawdziwy mężczyzna nie pędzi w dół, on najpierw patrzy w oczy i widzi, czy tam jest światło. To właśnie odróżnia chłopca od mężczyzny, który rozumie energię kobiety. I kiedy to zrozumiesz, nie będziesz już szukał trików, żeby ją zdobyć. Zrozumiesz, że kobieta nie jest celem, jest lustrem twojej świadomości. I właśnie tu, Rei, dochodzimy do sedna wszystkiego. Nie chodzi o manipulacje, techniki ani tak zwane zasady randkowania. Chodzi o świadomość. Każdy z tych 8 punktów to nie zakaz, to zaproszenie. Zaproszenie do bycia kimś, kto nie gra, tylko jest. Bo kobieta czuje twoją intencję szybciej, niż usłyszy twoje słowa.
Jeśli robisz coś, żeby ją zdobyć, ona to wyczuje. Ale jeśli robisz to, żeby być w zgodzie ze sobą, ona to poczuje. To jest różnica między energią chcenia a energią bycia. I właśnie ta różnica sprawia, że jedni mężczyźni są zapominani, a inni zostają w pamięci na zawsze. Pamiętaj, kobieta nie zakochuje się w twoich słowach ani w twoim wyglądzie. Zakochuje się w tym, jak się czuje, kiedy jest przy tobie. Czy czuje spokój, czy czuje pasję, czy czuje, że jest bezpieczna, a jednocześnie poruszona. To jest taniec energii, którego nie nauczysz się z podręcznika, musisz go poczuć. Więc Rei, zanim następnym razem spojrzysz kobiecie w oczy, przypomnij sobie te 8 rzeczy. Nie po to, żeby się ograniczać, ale po to, żeby być świadomym. Bo kiedy masz świadomość, nie potrzebujesz gier, masz moc. I teraz chcę, żebyś zrobił coś prostego. Jeśli ten film otworzył ci oczy, napisz w komentarzu jedno zdanie: Widzę inaczej. Nie dla mnie, tylko dla siebie. Żebyś zapamiętał ten moment, kiedy zrozumiałeś, że wszystko zaczyna się od ciebie. A jeśli chcesz więcej takich treści, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, bo w kolejnych odcinkach pójdziemy jeszcze głębiej. Pokażę Ci rzeczy, o których nikt nie mówi wprost, a które decydują o tym, czy kobieta zostaje, czy odchodzi. Do zobaczenia w następnym filmie, Rei. I pamiętaj, królowie nie szukają potwierdzenia. Królowie tworzą świat, w którym potwierdzenie przychodzi samo.